Witam Was serdecznie, drodzy weganie. Dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć, że jesteście super ludźmi, wspaniałymi ludźmi. Tak, chciałabym Wam udowodnić, że naprawdę powinniście być z siebie dumni. Zaczynając od nauk Arystotelesa. Tutaj mówimy o tak dokładnie uleganiu czasom, w jakim żyjemy. Mówiono, że Arystoteles popierał niewolnictwo i tak, to jest prawda. Arystoteles uważał niewolnictwo za coś naturalnego. Jednak niektórzy usprawiedliwiają to tym, że takie były czasy. I dlatego wy, weganie, powinniście być z siebie dumni. Ponieważ wy nie daliście się czasom, nie daliście się obecnym trendom na zniewolenie zwierząt i wiecie, co jest dobre, a co złe. Jesteście, aby bronić zwierzęta, nie daliście się manipulacji. I jesteście nadwybitnym filozofem, bo sami ułożyliście sobie filozofię moralności, która przerasta wszystkie czasy. Bardzo też chciałabym podziękować Wam wszystkim za wkład, jaki robicie w obronie zwierząt. Pamiętajcie, że każde jedno uratowanie życia się liczy. Jeżeli ktoś uważa, że uratowane życie się nie liczy, jedno uratowane życie się nie liczy, to wyobraźcie sobie, że to było wasze własne życie. Wasze własne życie. Wyobraźcie sobie, że umieracie, ponieważ ktoś tak twierdzi. Jeżeli ginie jedno zwierzę mniej, jesteście bohaterami. Jesteście bohaterami tego zwierzęcia. Świata nie zmienicie, ale możecie zmienić świat tego zwierzęcia. I niezależnie od tego, czy działacie na granicy prawa, czy nie. I działacie jak tak zwani life stealerzy, wykradając zwierzęta z rzeźni i ryzykując. Kodeks Hammurabiego mówi, ktokolwiek ukryje niewolnika w swoim domu, będzie ukarany śmiercią. Wy możecie zostać ukarani więzieniem za pomaganie zwierzętom. Jednak nie obawiajcie się tego. Do tego jesteście karani szyderczym śmiechem ludzi. Mimo tego nic sobie z tego nie robicie i idziecie dalej do przodu. Pamiętajcie, aby zawsze wierzyć w siebie.
Bardzo Wam dziękuję, drodzy weganie. Pamiętajcie, zawsze jest jakieś rozwiązanie. Bo kiedy za 10, 20, może 40, a może 50 lat nasze wnuki, nasze prawnuki zapytają się nas, gdzie byliśmy podczas Holokaustu zwierząt, my powiemy, walczyliśmy. I to my będziemy triumfować. I mam nadzieję, że takie czasy nadejdą.